Zaczynamy dzisiaj robić już sufit. Także przy, przykręciłem pierwszą deskę tu do krokwi, żeby to zasłonić krokwie wszystkie. No i wciągamy deski, te, które będą nam pasować. Chociaż tu widzę, tych długich to mam mało, więc będziemy to na krokwi na pewno łączyć, także lecimy z robotą. No jestem już na górze. Podeskowałem to, jak widzicie, cały, yy, no powiedzmy sufit, dach. W ten sposób tutaj mamy dach z tej strony, sufit od spodu. Yy, z tamtej strony już odciąłem brzeg. Natomiast tutaj zacząłem, trochę zostawiłem jeszcze sobie do przycięcia. No i będę dalej docinał. Także tu mam linię, linię zaznaczyłem sobie według tej deski, którą przybiłem z przodu. Tam dziesięć centymetrów wysunąłem tylko, żeby to taki nie był kapelusz. No i tak jak mówię, teraz to wszystko odcinam. I w zasadzie będę już z góry, no na dzisiaj schodził, chociaż może będziemy to pomału zaczynać kryć, ale teraz pokażę z dołu, jak to wygląda. Tak mam odcięty brzeg. Wydaje mi się, że jest. Jak na piłę motorową dosyć równo. No teraz wejdziemy już do środka. I tu jest sufit. Już teraz mogę powiedzieć sufit, bo patrzymy w środku. Krokwie będą, tak jak widać na wierzchu, nie będziemy ich oczywiście obijać. W tamtym miejscu, w tym wyższym mamy, tam jest ile? dwa, dziesięć, dwa, no do dwóch dwudziestu gdzieś wysokości mamy od podłogi. Będzie wyżej. Tu sobie pan zażyczył właśnie spadek na tą stronę, w stronę właśnie podwórka. I tu żeśmy, no tu będzie z metr dziewięćdziesiąt, no blisko dwa metry, blisko dwa metry, bo chyba dwadzieścia centymetrów tylko spadku robiliśmy. Nie chciał większego również, bo tam mówi, że ziarno się rzuca na górę, więc żeby te ziarno nie spadało. To są już jakieś takie inne uwarunkowania do gołębi. Więc tak robimy, według tych właśnie zaleceń. No i co? Sufit byłby, jak mówię, zrobiony. Bierzemy się za ściany.